Był przed chwilą u mnie Miciurin i zakomunikował mi pewną wieść, którą chcę sprawdzić. Mamy dwudziestą pierwszą zero pięć, ósmy wrzesień, niedziela. I chcę sprawdzić. Związane to jest z Maciusiem. Jak widzicie, Maciusia nie ma w pokoju, a Miczurin mi powiedział, gdzie on jest. O, ciotka przyszła, kiciulka. No jedz. No masz. Mleko w proszku, chrupki, woda. No i polędwiczka. I co, ciotka? Gdzie byłaś? Pokaż, jaka jesteś. O Jezus, mokra, mokra, na dworze była. Na dworze. Piotruś śpi. Lomek śpi. Tylko mu nos, nos widać. Zobaczcie, jak Lomek śpi. Lomek, tam tlen masz? Masz czym oddychać?
Tak.
Ma. Ma. Ciotka już idzie. No i idziemy za nią. Tu jest Maciusia tron. Nie ma na tronie. Tam też nie widzę, patrzę do końca. Co, ciotka? Maciuś bywa często w łazience. Za wanną. Były okresy, że spał, spał tutaj na wycieraczce. W przeciągu. Bywały okresy, że spał też tutaj w łazience. Za wanną. Ale nie ma. Idziemy dalej. To znaczy idę dalej, ja wiem, gdzie idę. Bo mi, Miczurin powiedział, gdzie on jest, dlatego sprawdzimy. Jeszcze tylko zobaczymy, jak jest na dworze. A na dworze jest tak. Widzicie? Siąpi. Siąpi, lampy świecą. Nic nie widać z kotków. Zamykamy i idziemy w dół.
Nie ma nic. O, tam opiekunka, jedna i druga na papierosku. Zobaczcie kto, zobaczcie kto. Oj, oj, oj. Kto to przyszedł? <laughs> Ale to nie jest jedna niespodzianka, jest jeszcze druga niespodzianka za Romeo. Romeo zasłonił. Zobaczcie, widzicie? Widzicie? <laughs> Kto to śpi? I znowu na wycieraczce śpi. Proszę, Maciulek śpi. A Romeo przez to odważniejszy przyszedł do niego. Tak, Romeo, kicia. A, proszę. Proszę. Sam Romeo tam jesteś, czy ktoś jeszcze jest? Kto tam z tobą jeszcze, Romeo, jest? Powiedz, kto? No, on rozmawia ze mną. Romeo, kiciulku. Ja ci tu pościelę tam. Przyjdę, wezmę klucz. Będziesz chciał, to będziesz sobie tam spał. Nie, Romeo? Kiciulku? No. A, idziemy. Tak, widzicie? O, właśnie to. O tych dwóch rzeczach mi mówił Miczurin, że Maciulek śpi na wycieraczce, a Romeo jest w piwnicy. Ale Romeo nawet dalej przyszedł. Chodź, Kiciulku, cię pogłaszczę. O, dał się pogłaskać, zobaczcie. Kochany nasz Romeo. Je, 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 jaki ty mądry jesteś, Romeo. No. Maciulek śpi. Łapki podkulił. Królu. Królu, jak to? Nie wypada, żebyś król spał na wycieraczce jak bezdomny jakiś. Królu, wstań.
A Romeo, o proszę, pozwala się głaskać. Widzicie, jaki się zrobił? Romeo o, się cieszy. Romeo się cieszy, nie kiciulek? No. No dobra. To tak wygląda. O. I mamy która? Dziewiąta piętnaście dochodzi. A ja jeszcze pójdę, pójdę do willi, do domku willi, żeby zobaczyć, co tam kotki robią. Jak one sobie radzą. Kto tam jest, kto tam śpi.
To jest noc z życia kotów?
Tak jest. A, a to jest nasza opiekunka jedna i druga.
Noc z życia kotów?
Zaraz idę na dwór na moment. No. Tak nasze kotki są.